Wybuchowe przewracają specjalnych zarażonych. To było logiczne. Specjalny zabójca. Rochelle. Adrenalina. Okej, gramy. <laughs> Dobrze.
Daj mi się sobie. Poczekaj chwilkę.
Oh, yeah. You're looking good, Coach.
Szybciej! Ładuj się.
Dobra.
Czekaj, o dobra, git.
Dobrze, czekaj, to ja muszę coś przygotować jeszcze. To chyba wszystko.
Ja zostawię tego launchera grenade'ów. Czekaj, się uleczę.
Dobrze, ulecz się.
Albo wiesz co, nie, na później zostawimy.
Ops.
Bo jeszcze trochę tam mam. 70 to jest takie spoko.
A wezmę. No to chodź, możemy chyba iść, tak?
No.
Wejdziemy.
Będę z Magnuma nawalał. Do wielu zombiaków będę launchera używał.
Sorry. Dobra. Mój Magnum wezmę teraz.
Reloading.
No. Porządek zrobiony.
O, o.
Headshot. Co?
Dużo zombiaków.
Nie idź tak dalej,
Ja będę tylko wziąłem z boku.
Bam. Wow. Kurde. Reload. Padnął. Tu jest pusto.
Uhu!
Ok, reload.
Co tu jest? Zombiaki.
O!
Sikacz.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź!
Zablokowaliście. Ciork launcherem ich tam.
O, Hunter Jumper, ten, nie wiem jak mu tam. O, fuck. Coach zabił.
Dobra.
Kurde, ja tu nawalam z Magnuma na niego.
Mołotow. SM3.
Nie, to jest Mac czy SMG?
Drzwiczki. Nie da się otworzyć drzwiczki.
Okej.
Idę poszukać jeszcze innych drzwi, co się da otworzyć.
No ja tutaj popatrzę, czy tutaj coś jest.
Proszę.
Tu nie? Okej. Nie, tam nie ma nic, powiedziałem.
Otworzy się.
Chodź dalej. Tu. No dobra, idziemy dalej. O, tu jest jakiś sklepik. No kto chce tatuaż? Sobie za darmo. Bez blówką. Ty chcesz? Chcesz?
Co? Ała.
Chcesz? Tatuaż to chodź.
Patrz, zombiak chciał.
Siadaj, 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 chodź tu. Siadaj na krzesło. Zrobię ci tatuaż. No jaki chcesz tatuaż?
Taki na nosie, taki ładny.
Chodź tu, pokaż.
Czekaj, chcę ten.
Taki magnum, czy taka dupa tutaj, czy taki smok.
Magnum, tego .44.
Ten. Dobrze, tamten. Okej, to proszę siadać.
Dobrze. Gdzie na dupie, czy gdzie chcesz?
Na nodze.
Dawaj, okej.
Będę strzelał z nogi.
Okej. O. Dobrze.
No.
Tatuaż kosztuje, proszę ciebie, nic.
Dziękuję.
No. Okej.
Warczą, oni też są. Fuck!
O fuck.
Jockey jeszcze na te.
Chodź tu, chodź tu, ja się uleczę, jak chcesz. O, czekaj.
No to ja się sam uleczę.
O, jest, zabiłem go.
You got a heal.
Ty masz jeszcze pills, nie?
Wiem. Ale pierwsze to kiedy będzie dużo zombiaków, a będzie miał dużo życia. Myślę, że to była witch.
Okej. Uuu. O, patrz, uwaga, sikacz.
Ej, lol, się nawet nie było.
Okej.
Pipe bomby.
Czekaj, co to jest?
To jest pudełko z pipe bombami.
O! Ła! Fuck. Ja tu chciałem tylko muzykę słuchać. O, o. O, o.
Cicho, to jest może ten easter egg.
Gdzie jest ten easter egg?
To jest ze Still Alive.
Czekaj, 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 stój, no czekaj, ja to później pójdziemy.
Chyba nie ta mapa. Odsuń się.
O.
No.
To czekaj, ja się uleczę i pójdziemy tam, dobra? To czekaj chwilę.
Czekaj, bo tutaj ostatni chyba.
Ej, pomóż.
Czekaj, przełóż na ostatni chyba.
Co? Tu jest ten easter egg?
Nie, to chyba nie ta mapa, nie wiem.
To może tam... Gdzie ten easter egg widziałeś?
Na jakimś filmiku, że to było. A chyba to było w innej mapie, czekaj.
A to może było w Half-Life 1.
To było w innej mapie.
Boomer.
Sam nie wiem już.
Czekaj, może jak już tam jesteśmy, to tutaj zabijemy to.
O, Charger.
Ale go zabiłem.
Właśnie.
Dobra. To w które możemy pójść? Dobra. Reload. Dobra.
Sikacz.
Widzę, widzę, widzę.
Ginął.
No, widzę właśnie. Nie mogę tu wejść. Jeśli mam spadek FPS-a, to jest źle.
O-o.
Skąd?
Pięknie.
O kurde. Tam na dół, na dole są, wchodzą. A.
Uhu.
Rzuć ich, rzuć ich, nie? Dobra, wchodzą za wszystko, wszędzie. Dobra, giną. Może. Dobra, padną. Więc jeszcze raz czekajcie. Dobrze, jestem z powrotem po drugim, trzecim razie. Już chyba wiem, jaki to jest powód, więc teraz nie powinno być. Jeżeli raz to się stanie, to musimy niestety zanulować.
Tak.
To niestety nie chcę tego zrobić.
Czekaj, chcę zrobić to pokroju tak fajnie, tak. Cio! Dobra.
Nice shot!
No był bardzo szeroki, więc to było łatwe.
Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Tu trzeba iść. Chodź tu.
Guns? No way!
Nie, tutaj są bronie.
Uuu, ładnie wybuchowe. <coughs> Wziąłem.
Ach, daj mi wybuchowe.
Wziąłem. No i to są te płomienie, to dałem ogniowe, no.
To postaw. To postaw te wybuchowe.
No to może.
I'm deploying some fire bullets.
Palące to są.
No palące, mówię ci. Shotgun.
Do shotguna to się najlepiej się wejść. Taki. Fuck, idzie tu jockey. Ała, pomóż! Fuck. Och, kosz mnie znowu ocalił. O nie, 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 nie. Fuck. Dzięki.
A się jeden granatnikiem zabija.
Dobrze.
Broń wręcz. Nie, bezdziwnie.
Dobra, teraz musimy zobaczyć, gdzie się tu wchodzi. Tutaj jest śmietnik.
Parkour?
Tutaj jest jakiś drzwi, które nie można otwierać. Tu się idzie. Albo?
Nie.
Nie, tu nie.
Reloading.
Myślisz, że tam?
Fuck.
Au. To czekaj, kucnij tu, chodź tu, kucnij.
Ła, podpaliłem się.
Kucnij tu.
Nie, to nie działa tak.
Ach, szkoda. Wow! Ale mu heada zrobiłem.
No ale nie dawaj.
Dobrze, to gdzie? Tutaj chyba. Tu chodź, tak, tu. Hello?
Nie, tu byliśmy.
O, no to idziemy tu gdzieś dalej, nie wiem, gdzie? Okej, nie wiem gdzie teraz.
Wejdziemy jeszcze raz tu. Zobaczymy tylko.
Myślisz, że tutaj?
Okej. Okej, coach zaraz zginie, ale to nic.
Ja mam mało HP. Jak ja powoli idę, czekam na te pilsy.
No właśnie. Tu na górę.
Nie, na pewno nie tak.
Tak, tu na górę trzeba iść.
Ale ja...
Okej.
I like the way this guy packs.
Uuu, jakie ładne bronie tu są.
Ja
Everybody grab a weapon.
Tu chodź.
tam już brałem, ja nie chcę nic brać, bo stracę płonąc.
Tu na górę trzeba wejść.
Tak sobie wezmę lepsze.
Tu, na górę, tu.
Czekaj, wezmę sobie broń lepszą.
To chodź. Dobra, tu już zobaczę, co to dalej. Ach. Dobrze, chodź na górę.
Już, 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 już.
Reloading.
Bam! Jeszcze na górę wejdziemy, albo? Tak. Najpierw się tu rozglądniemy. Aha, okej, rozumiem. Ale najpierw wejdziemy jeszcze raz na górę. Co tam u górze jest? Coś tam u góry?
Zombiaki!
Tylko? O, apteczka!
Ty cheaterze, ja mam mało życia.
To znaczy, to ja ci, no tutaj tu jest ta druga apteczka.
First aid here.
Gdzie?
Tu.
Dobra.
Uuu, SMG!
Ja już mam, na dole było.
Nie, to że MG ma, MG miałem, patrz, MG mam.
Ja też chcę.
MG! Huhuhu. Tak, to jest to.
Daj na G, chcę tylko zobaczyć, jak to wygląda.
Okay, let's cross this plank quick.
Daj na G. Da się wyszedć broń?
Nie da się wywalić broń.
To zamień broń jakąś tutaj, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Daj.
Yeah! Huhu.
Ej, daj zamień broń, chcę zobaczyć, jak to wygląda.
A jak się to robi?
Po prostu daj na...
No wejście.
Żeby... Czekaj,
Now this is a big gun.
No dawaj.
Grabbing the chain gun.
Idziemy. Na dole, ta na dole nie ma nic.
Chain gun.
Tam jest zombie.
I'm a reload.
Ale ja zostawię ten, zostawię na więcej na osób. Więcej.
Pilsy.
Hey, we might need these. Reloading.
Dobra.
Żeby coach się już nie...
Headshot.
A nie, coach sam wziął.
Co to są pilcy? Nice, pilcy.
Kevin, weź sobie pilsa.
Wziąłem se.
Z...
Gdzie? O, incoming! Ja, wchodźcie tam dokładnie. Dobra. Gdzie?
Plaga znów.
Fajnie.
Ja tutaj, dobra. Padnął.
Taki chyba w ogóle nie myślą.
Wow, wow, wow. Okej. Jump. O, boomer jaki! Jasne, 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 jasne. Fuck. Fuck.
Za tobą, za tobą.
Pomóż! O, SMG mnie uratował. Ochrońcie mnie na chwilę, ochroń mnie na chwilę, ochrońcie mnie na chwilę. Ach. Nawet leczyć się nie mogę, czy co? Dobra, leczę się.
All right, now I'm back.
O, to jest lepiej. Dobra, idziemy dalej.
Jimmy Gibbs Jr., here we come.
No dobra, czekaj.
O, ała.
Okej.
Rochelle była, nic nie zrobiła, to żeby przyszedł.
<laughs> Chyba tutaj trzeba...
Zaraz było.
Tak, tam trzeba chyba wejść.
Tylko nie jazz.
O, słyszę płacz. Cio, wyłącz latarkę.
Ona jest tutaj.
Latarkę włącz. Weź chromową strzelbę, gdzie? Uuu. Wyłącz latarkę, nie?
Should we leave some money?
Gdzie jesteś, kochana?
Bierz beczkę.
Nie, cicho, cicho, cicho. Beczka, beczka, beczka.
Bierz beczkę.
Nie, nie, będziemy ją zapalać.
Stay away from the witch.
Zapal! Jest!
Ała.
Giń!
No.
No, dobra.
Mam mało helta.
A pomóż! Au. Fuck.
Ale mam mało helta.
A ja mam.
Pilsy mi nic nie dają.
Jockey, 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 jockey.
Reloading.
No, stój, Rochelle, no.
Shooting me?
Boomer!
Widzę.
Zabity.
Ja... A, dobra, myślę, że ja trafiłem.
Je, jaka impra! Jaka Mołotowa.
Uuu, fajna.
Mołotow.
Dobra, jest na parę minut mamy. Ja dokładnie, wejdź tam, jaki hardcore. Dobrze, zatrzymałem nagranie przez chwilę. Ach.
Okay, that's gonna last.
Coś ostatnio teraz failuje. Dobra. Uuu, jaki impra.
Ja się o tym mówiłem. Dobra, latarkę już można włączyć.
Dobrze. Bam.
Reloading!
Reload. Gin.
No, weź na mnie.
O, ten wielki. Ja, oczywiście bot zabija, nie? Dobrze. O kurde. I tam idźcie, tam idźcie. Tam. Tak.